Elevations are shining. This is the 64-bit bit ArchiCAD Bim Bim Blues.
Dzień dobry. W tym filmie przyjrzymy się piórom Archicada. Zobaczymy, w jaki sposób zbudowana jest tabela piór oraz jaki mają one wpływ na inne atrybuty i narzędzia projektu. Serdecznie zapraszam. Przede wszystkim na początek zobaczmy, gdzie w ogóle możemy ustawić pióra w Archicadzie. Wchodzę w opcje, atrybuty elementów, następnie pióra i kolory. Alternatywnie mogę te ustawienia znaleźć również w dolnym pasku, klikając ustawienie pióra. Wyświetla mi się okno pióra i kolory, które zasadniczo zbudowane jest z dwóch elementów. Pierwszy to zestawy piór, a drugi to matryca kolorów piór. Jak Państwo widzicie, zmieniając kolejne zestawy piór, zmienia się również matryca i ustawienia kolejnych piór. Tabela piór składa się z 255 piór ułożonych w pewnym porządku. Numerowane są one od lewego górnego rogu w poziomach w wierszach po 20 elementów. Każde z takich piór posiada swoje właściwości. Przede wszystkim jest to kolor. Jest to również grubość pióra, wyrażana w milimetrach albo w punktach, oraz opis, który mówi nam, do czego powinniśmy używać danego pióra. Jak teraz zapisać sobie taki zestaw? W momencie, jeśli ja wybiorę któryś z zestawów, a następnie zedytuję jedno z piór, na przykład zmienię jego kolor oraz grubość, zestaw piór zostaje wyświetlony jako zestaw użytkownika i możliwa do odkliknięcia pojawia się opcja zachowaj jako. Klikam zachowaj jako i mogę następnie ten zestaw zachować jako nowy albo zastąpić któryś z już istniejących zestawów. Wybieram go wtedy tylko i on zostanie podmieniony. Ja zachowam zestaw jako nowy. W tym momencie utworzony został nowy zestaw, który następnie może być używany w projekcie. Tabela piór projektu zbudowana jest w pewien logiczny sposób. Co do zasady, w wierszach znajdziemy kolejne typy elementów rysunkowych, natomiast w pionach kolejne rodzaje elementów projektu. I tak idąc od góry, widzimy, że mamy najpierw pióra ogólne, następnie dwa rodzaje przekrojów, symbole. W kolejnym wierszu są to obrysy i wypełnienia, a następnie dwa wiersze przeznaczone są na wypełnienia przekrojowe i ich tła. Kolejne trzy wiersze przeznaczone są na przekroje wypełnienia i tła wypełnień materiałów budowlanych, a kolejne trzy na własne pióra, które możemy swobodnie zdefiniować. Z kolei w pionach, w kolumnach znajdziemy najpierw elementy ogólne, później elementy 2D, A następnie elementy Archicada takie jak otwory, obiekty, opisy, tekst i obiekty, elementy związane z narzędziami, czyli ściany, słupy, stropy, belki, schody, dachy i powłoki, siatki i strefy. Kolejne trzy pola przeznaczone są na instalacje, konstrukcje, instalacje elektryczne, a następnie znów na wypełnienia, tła wypełnień oraz symbole. W praktyce działa to w następujący sposób. Czyli jeśli będę potrzebował pióra dla słupów, wybiorę tą kolumnę i znajdę tu słupy ogólne, następnie pióra przekrojowe, pióra symbolu, a także obrys i wypełnienia przekrojowe i tło. Natomiast szukając konkretnego materiału budowlanego, będę go szukał w poziomach. Na przykład tu mam płytki kafle, szkło, metale, stal, cegła, beton, żelbet i tutaj mamy żelbet pióra przekrojowe, pióra wypełnień oraz pióra tła wypełnienia. Dość szczególnym rodzajem piór są pióra tła wypełnienia. Przykładowo, jeśli wejdziecie Państwo w ustawienia wypełnienia, zauważymy, że składa się ono zawsze z dwóch piór. Pierwszym z nich jest pióro wypełnienia, a drugie to pióro tła wypełnienia. Właśnie to ostatnie posiada w sobie w swojej tabeli zawsze dwa dodatkowe pióra. Jednym z nich jest pióro przezroczyste, które zrobi nam transparentne tło, oraz drugim jest tło okna, czyli taki przypadek, w którym tło wypełnienia będzie tłem, jakie aktualnie jest ustawione w oknie naszego projektu. Pióra mają również duży wpływ na inne atrybuty projektu. Przykładowo, w każdym materiale budowlanym możemy zdefiniować jego wypełnienie przekrojowe i określić pióro wypełnienia oraz pióro tła danego elementu. Również w przypadku struktur warstwowych będziemy mieć do czynienia z piórami, ponieważ możemy określić pióro każdej z linii rozdzielającej warstwy oraz pióro zakończenia każdego materiału budowlanego. Również w przypadku profili złożonych będziemy mieć do czynienia z piórami. Każdy właściwie z elementów, które tutaj znajdziemy, ponieważ operuje wypełnieniami, operuje również piórami, które możemy zdefiniować. Pióra Archicada będą miały oczywiście wpływ na narzędzia, którymi rysujemy, takie jak na przykład ściana, słup, belka czy strop. Wchodząc w ustawienia danego narzędzia, przeważnie w zakładce rzut i przekrój znajdę ustawienia dotyczące piór, takie jak na przykład możliwość zastąpienia piór przekrojowych dla danego elementu, albo możliwość definicji piór obrysu, takich jak linie widokowe albo linie pozawidokowe dla danego elementu.
Dość szczególne, jeśli chodzi o pióra, będą za to obiekty, ponieważ to narzędzie również będzie posiadało zakładkę rzut i przekrój, gdzie możliwe jest zastępowanie piór. Natomiast bardzo często w zakładce parametrów danego obiektu pojawi się również zakładka reprezentacja 2D, gdzie możemy zdefiniować pióra rysowanego przez nas aktualnie obiektu. Jeśli już uporaliśmy się z przyporządkowaniem odpowiednich piór dla konkretnych elementów, możemy przejść do tworzenia widoków. Widoki w Archicadzie w swoich ustawieniach posiadają możliwość przyporządkowania do nich konkretnego zestawu piór. Wybieram spośród dostępnych zestawów, które określiłem, i zatwierdzam OK. Dzięki temu ustawieniu ten sam element może być, zależnie od fazy projektu, którą ustawię, może być wyświetlany w zupełnie różny sposób przy użyciu różnych rodzajów piór, odpowiadając tym samym na różne potrzeby, jakie mamy. Mam nadzieję, że te informacje okazały się dla Państwa przydatne. Dziękuję bardzo za uwagę i już teraz zapraszam na kolejne odsłony naszej serii Tips and Tricks. Do usłyszenia.
Elevations are shining. This is the 64-bit bit ArchiCAD Bim Bim Blues.